Cześć, Asia Sitarz z tej strony i dzisiaj powiem Ci, co to jest właściwie lista mailingowa, o co w tym chodzi i jak to rozumieć. To zaczynamy! Wiele osób słyszy lista mailingowa i nie wiadomo właściwie, co sobie wyobrażają. Często mają z tym skojarzenie, że to jest coś skomplikowanego, że to nie wiadomo, jak to robić, że to tylko jacyś specjaliści mogą robić, albo nie wiem, jeszcze jakieś inne skojarzenia. Często takie, które jakby nas, tą osobę, która to słyszy, odcina jakby od tego, jakby, że to nie jest dla mnie, tak? Natomiast lista adresowa to jest po prostu baza danych, baza adresów e-mail, które zbierasz w taki sposób, że osoby, które podadzą Ci te adresy e-mail, czyli swój własny adres e-mail, te osoby podają Ci z własnej woli. Teraz już obowiązuje RODO, więc te osoby mogą mieć wgląd w te dane, mogą poprosić Cię o to, żebyś im przysłał, czy masz ich dane, jakie masz dane. Najczęściej jest to po prostu adres e-mail. Natomiast bardzo często też zdarza się, że prosimy również o imię, czyli mamy adres e-mail i imię osoby zainteresowanej. Jest to taka baza osób zainteresowanych tematem Twoim lub pobocznymi tematami, takimi tematami, które są powiązane z jakimś Twoim tematem, który Ty chcesz, na którym chcesz zarabiać, który jest Twoim tematem, który rozwijasz. Powiedzmy, robisz na przykład podłogi, tak? Masz takie usługi, robisz panele, więc interesują Cię wszystkie osoby, które interesują się tym, jak zrobić te panele, które planują zrobienie paneli w swoim domu i być może interesują Cię osoby z określonego obszaru, ponieważ może mieszkasz w Gdańsku, więc nie będziesz robić podłogi w Zakopanem, a może będziesz, bo może robisz bardzo specyficzne panele i Twoja firma może dojechać do klienta nawet w Zakopanem, tak? W związku z tym określasz Ty grupę klientów, do których chcesz trafić. Na razie to nie są Twoi klienci, to jest taka, Ty określasz, jaką bazę byś chciał stworzyć, czy chciała taką właśnie klientów, natomiast na początku te osoby się zapisują nie jako klienci. Oni jeszcze od Ciebie niczego nie kupili, prawdopodobnie na razie tylko się rozglądają, ale właśnie o to chodzi, że Ty zbierasz sobie taką bazę tych osób zainteresowanych potencjalnie i wtedy dzięki nim z marketingowego punktu widzenia taka baza może stać się naprawdę wielkim fundamentem Twojego biznesu, ponieważ jak gromadzisz stale, nieprzerwanie na swoją listę mailingową właśnie te adresy e-mail osób zainteresowanych, to masz do nich Masz z nimi kontakt, możesz z nimi utrzymywać relacje, mogą Cię poznać, mogą Cię poznać od strony fachowca, mogą dojrzeć do tego, że przyszedł ten moment, że chcą zrobić tę podłogę. Na przykład podłoga jest dobrym elementem takim na przykład, ponieważ jest to coś, co nie przychodzi nam do głowy już. Nie muszę tego zrobić już, tak? Gdy jestem głodna i zaczyna burczeć mnie w brzuchu, to ja muszę już zjeść, ewentualnie za 10 minut czy w ciągu najbliższej godziny. Natomiast nie będę się zastanawiać przez najbliższe 2 miesiące, czy ja może coś zjem, co właściwie zjem i gdzie ja zjem, tylko ja muszę już zjeść. Jest to potrzeba taka bardzo pierwszej potrzeby, taka to się nazywa, tak? Więc podłoga nie jest takim czymś. Planując podłogę, planujemy ją znacznie wcześniej, być może nawet rok wcześniej, bo zaczynamy budować dom i dopiero się inspirujemy, jaką tą podłogę właściwie moglibyśmy mieć, więc to może trwać wiele miesięcy i ten klient może dojrzewać wiele miesięcy do tego, że wybierze właśnie tego usługodawcę, a nie innego. I to możesz wygrać z rynkiem właśnie dzięki temu, że zbierasz bazę mailingową, zbierasz bazę adresową, baza adresowa, baza mailingowa i mailingowa, to jedno i to samo, tak to się nazywa zamiennie. I dzięki temu ty możesz wygrać na rynku, ponieważ pozwolisz na to, że ten potencjalny klient cię pozna, zobaczy twoje wykonane prace, zobaczy, że mu doradzasz, jak na przykład może sobie przyciąć panel, albo jak może sam sobie ten panel położyć, albo jak może wymienić, nie wiem, zaleje się część podłogi w panelach, co zrobić, jak to wymienić, albo jak dbać o te panele, żeby jak najlepiej, jak najdłużej służyły, albo jak zamontować panele, jeśli mamy ogrzewanie podłogowe. Nie wiem, nie znam się na panelach, wymyślam. W każdym bądź razie, jeżeli klient, który planuje w przyszłości położyć panele i on ogląda różne strony, będzie oglądać nie tylko Twoją stronę, będzie oglądać inne strony, ale przez ten cały czas dostaje od Ciebie fajne informacje, fajną inspirację, wie, że jesteś fachowcem, dostaje co jakiś czas informacje o wykonanej pracy, może zobaczyć, może posłuchać klienta, dla którego wykonałeś tą pracę i on dojrzewa, ten czas płynie i płynie, on sobie dojrzewa. Tu sobie ogląda jeszcze jakieś inne firmy, jakieś inne panele, ale tutaj cały czas budujesz z nim relacje. Właśnie Ty wygrałeś na rynku, ponieważ tamci inni, którzy nie zbierają listy mailingowej, nie zbudowali tej relacji. Oni mogą konkurować tylko i wyłącznie ceną. Natomiast zwróć uwagę, zastanów się sam, czy cena jest jedynym najważniejszym czynnikiem, którym Ty wybierasz dany produkt czy usługę?
Ponieważ wielokrotnie nie jest ona tym czynnikiem kluczowym, jest bardzo ważnym czynnikiem i wiadomo, że jeżeli kogoś nie stać na panele dębowe i tak dalej, jeśli takie jakieś specyficzne robisz, no to go nie stać, ale jeżeli kogoś stać, to jeśli Ty wybudujesz relację z tą osobą podczas właśnie opieki nad tą bazą mailingową, to ten klient wybierze Ciebie, nawet jeśli Twoja cena będzie trochę droższa od czegoś, co może sobie kupić, nie wiem, na przykład na Allegro, czy od jakiegoś kogoś, kto, nie wiem, ma tylko 3 fotki wrzucone na stronie, jakie on tam robi tę stronę i w zasadzie nie zna tej osoby, a Ciebie już poznał, ma opinię Twoich klientów, ma gdzieś, zobaczył, jak Ty mówisz, zobaczył, jak wyglądasz, bo na przykład zrobiłeś live'a z jakiegoś domu, w którym właśnie stworzyłeś swoją podłogę. Opieram się tutaj na przykładzie podłogi, natomiast to możesz zastosować w każdym innym biznesie. To działa w każdej branży i tylko ważne, żebyśmy dostosowywali treści, które wysyłamy do naszej bazy mailingowej, odpowiednio do tych klientów, do ich potrzeb. To trzeba wszystko sobie zdiagnozować. W każdym bądź razie baza mailingowa, lista mailingowa, e-mailingowa, czy jakkolwiek ją nazwiesz, może być fundamentem Twojego biznesu i na pewno takim będzie. Ważne, żeby sobie taki model biznesowy stworzyć, ważne, żeby tą listę sobie budować i w kolejnych wideo będę mówić Ci o tym, jak właściwie możesz budować tą listę mailingową, od czego tu zacząć, a od 1 czerwca będę robiła wyzwanie te 30-dniowe, na którym codziennie będę pokazywała, jak tą listę budować pod kątem technicznym, ale i też właśnie takim merytorycznym, czyli jakie treści dać i będę w tym podpowiadała. Także zapraszam Ciebie gorąco na grupę moją na Facebooku, ponieważ to wyzwanie będzie na Facebooku, także zapraszam Ciebie i życzę Ci dużych list mailingowych, z którymi wybudujesz bardzo fajne relacje i którzy będą z czasem zostawiać Twoimi klientami, zadowolonymi na pewno klientami. Także serdecznie pozdrawiam. O, burza idzie, ciekawe, czy to słychać. Pozdrawiam, cześć.